Wystarczy rzut oka na telefon i już wiadomo, kto stoi pod drzwiami. To nie science fiction, a teraźniejszość dzięki produktom takim jak wideodomofon EZVIZ T P dziewięć Pro. Urządzenie zaprojektowano, aby zoptymalizować komunikację przy drzwiach wejściowych w nowoczesnych domach i w tym celu połączono wideodomofon dwa w jednym, ośmiocalowy ekran dotykowy i aplikację mobilną EZVIZ. A jak to wszystko działa w praktyce? Sprawdźmy. EZVIZ to marka obecna w ponad stu trzydziestu krajach, której pewnie nie trzeba już nikomu przedstawiać. Ich filozofia jest prosta. Bezpieczeństwo, wygoda i nowoczesny design w jednym ekosystemie. Nieważne, czy chodzi o kamerę, czujnik ruchu, robota sprzątającego czy inteligentny zamek. Wszystko działa w obrębie jednej aplikacji. Na żywo T P dziewięć Pro robi naprawdę świetne wrażenie. Front wykonano z metalu i szkła, dzięki czemu urządzenie wygląda premium i jest przyjemne w dotyku. Tu nic nie trzeszczy i nie ma tandetnego plastiku. EZVIZ postawił na minimalizm. Prosta forma, delikatne podświetlenie, estetyczny panel z wizytówką. To sprzęt, który pasuje zarówno do nowoczesnego apartamentu, jak i do domu jednorodzinnego. No i jest odporny na deszcz, kurz, mróz, czyli dokładnie to, czego oczekujemy od sprzętu, który wisi na zewnątrz przez cały rok. A sam montaż prostszy niż myślisz. T P dziewięć Pro działa w systemie dwużyłowym, więc zazwyczaj wystarczy podmienić stary domofon bez kucia ścian. Za zasilanie odpowiada często używany w systemach domowej automatyki zasilacz szynowy dwadzieścia cztery V, który najlepiej umieścić w rozdzielnicy. Jakość zarówno wideo, jak i audio z tego typu urządzeń zazwyczaj przywodzi na myśl możliwości smartfonów sprzed dekady, ale na szczęście EZVIZ nie zapomina o tym, który mamy rok. A wideodomofon T P dziewięć Pro oferuje naprawdę świetny obraz w rozdzielczości cztery K. W praktyce oznacza to, że nie trzeba martwić się o rejestrowane detale. Nie tylko rozpoznasz twarz gościa, ale nawet zobaczysz numer paczki, którą trzyma kurier. Dzięki technologii W D R i korekcji zniekształceń L D C obraz jest naprawdę naturalny, bez prześwietleń i efektu rybiego oka. A w nocy zamiast klasycznej podczerwieni mamy ColorFULL Night Vision, czyli kolorowe nagrania nawet w całkowitej ciemności. No dobra, ale co z tym otwieraniem drzwi? W końcu to jedna z najważniejszych funkcji wideodomofonu. System obsługuje nowoczesne odblokowywanie zbliżeniowe N F C za pomocą smartfona. Konfiguracja z poziomu aplikacji jest banalnie prosta. Później wystarczy tylko przyłożyć smartfon z N F C do panelu i drzwi odblokowują się automatycznie. Jeśli wolisz klasykę, możesz użyć breloka R F I D. W zestawie masz pięć sztuk. Wpisać kod, zeskanować Q R, no albo po prostu otworzyć drzwi z poziomu aplikacji EZVIZ. Każdy domownik może mieć swój sposób dostępu i wszystko działa błyskawicznie. Decydując się na zakup EZVIZ T P dziewięć Pro, otrzymasz w zestawie także ośmiocalowy ekran dotykowy, który jest sercem całego systemu. Co ważne, to nie tylko podgląd z domofonu, to centrum sterowania całym inteligentnym domem EZVIZ. Możesz tu zarządzać kamerami, sprawdzić wizjer, otworzyć bramę albo włączyć podgląd z innych urządzeń. Interfejs w języku polskim jest prosty i czytelny. Nawet osoby, które wcześniej nie miały kontaktu ze smart home, poradzą sobie bez problemu. Z poziomu ekranu można oczywiście rozmawiać z osobą przy dzwonku, podobnie jak z aplikacji mobilnej.
Tutaj moją uwagę przykuła jedna z funkcji bezpieczeństwa. Można nawet zmienić ton głosu, aby nie zdradzać dzwoniącemu swojej tożsamości. Dostępne jest też inteligentne wykrywanie ludzkiego ruchu. Gdy T P dziewięć Pro wykryje ruch człowieka przy drzwiach, aplikacja natychmiast wyświetli stosowne powiadomienie. Co ważne, nic nie stoi na przeszkodzie, aby dostosować czułość wykrywania i wyznaczyć strefy wykrywania, aby ograniczyć niepotrzebne powiadomienia. Żeby to wszystko działało jak trzeba, niezbędna jest niezawodna łączność. EZVIZ T P dziewięć Pro obsługuje Wi-Fi sześć w pasmach dwa i cztery i pięć gigaherców, co zapewnia stabilny transfer obrazu z kamery i łączność z aplikacją mobilną bez opóźnień. A jeśli chodzi o bezpieczeństwo, EZVIZ nie zostawia miejsca na kompromisy. Mamy szyfrowanie A E S, T L S i pełne end-to-end encryption. Rejestrowane zdarzenia zapisywane są na karcie pamięci o pojemności do pięciuset dwunastu gigabajtów oraz opcjonalnie w chmurze. Wszystkie te technikalia wyglądają imponująco, ale najważniejsza jest wygoda w codziennym użytkowaniu. W codziennym życiu to po prostu działa. Kurier dzwoni, widzisz go na ekranie, rozmawiasz i otwierasz furtkę bez wstawania z kanapy. Goście przychodzą wcześniej, wpuszczasz ich zdalnie przez aplikację, wracasz z zakupami, jedno tapnięcie telefonem i jesteś w środku. EZVIZ T P dziewięć Pro to wideodomofon, który oferuje wszystko, czego chciałbym oczekiwać od urządzenia tego typu. Mamy tutaj rozdzielczość cztery K, pełnokolorowe nagrania nocne, powiadomienia wysyłane na smartfon i ośmiocalową jednostkę sterującą, integrującą wszystkie funkcje w jedną całość. Do tego solidna metalowa konstrukcja i spójny ekosystem. Jeżeli szukasz urządzenia, które nie tylko wygląda nowocześnie, ale też zapewnia funkcje realnie poprawiające komfort życia, no to warto wymienić swój obecny domofon na wideodomofon EZVIZ T P dziewięć Pro. Dajcie znać w komentarzach, jaki sprzęt smarthome powinniśmy przetestować w kolejnych filmach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.